Witam serdecznie. Dzisiaj postanowiłem nagrać, miałem nie nagrywać tej wersji Empires and Puzzles numer siedemdziesiąt cztery, bo nie ma w niej nic takiego spektakularnego. I ta wersja w sumie już weszła w zeszły poniedziałek bodajże, więc jestem pięć dni do tyłu, ale że dzisiaj poszedł mi turniej dosyć niemrawo, nie będę Wam zdradzał, jak poszedł mi do końca, ale jak coś, to połączę tą wersję siedemdziesiątą czwartą razem z turniejem, więc jeśli ktoś tutaj wszedł tylko, żeby zobaczyć, jak mi poszedł turniej, to zapraszam gdzieś tam do przewinięcia pod końcówkę filmu. Podpowiem, że miałem dwa życia, więc przynajmniej dwie walki rozegrałem. Ok, idąc teraz, co nas czeka w wersji siedemdziesiątej czwartej. Kiedyś mi napisaliście, że czytać też potraficie, więc postaram się tutaj coś opowiedzieć więcej, jak to będzie wyglądało, a nie tylko czytać, co tutaj jest przedstawione. Więc mamy tutaj pierwsza rzecz, jaka zostanie dodana, jest to nowy event i on będzie dotyczył naszej smoczej iglicy, więc jeśli kogoś to nie interesuje, to może już sobie skipnąć dalej. Od czwartego lutego do ósmego lutego będziemy mieli możliwość zagrania pierwszego eventu, jaki będzie zrobiony w, w Smoczym Imperium, i to będzie coś takiego, że będzie pięć etapów o różnych stopniach trudności. Wiadomo, trzeba będzie je po raz pierwszy przejść ręcznie, żeby później można było sobie grać to już biletami, i będzie to poziom od bardzo łatwego do ekstremalnie trudnego. Czym one się będą różniły? No to wiadomo, stopniem trudności. Jeśli uda się Wam przejść całość i no to wtedy spoko, to wiecie, że na, na najtrudniejsze możecie wtedy sobie skipować już biletami ten event i dozbierać brakujące rzeczy. Co ten event w ogóle będzie miał? Oprócz tego, że jest pięć etapów, no to zmienia się trochę plansza. Jak wiemy, w normalnych planszach na smokach, czy w zadaniach, czy mapkach mamy dwa takie miejsca z klockami mocy, gdzie wtedy, jeśli uda, złożymy tam trójkę, czy inne złożenie cztero-pięcioklockowe, no to odpala się taka piętnastoklockowa kaskada mocy. Wiecie, jak to wygląda, jeśli ktoś gra smoki. No to tutaj będzie zmienione w ten sposób, że ta ultrapole będzie wsadzone po samym środku mapy i dzięki temu będzie jakby uderzało we wszystkich przeciwników znajdujących się na mapie. No ale będzie tylko jedno takie pole, że te piętnaście klocków wystrzelić, <clears throat> w sensie mo- o mocy piętnastu klocków, więc tutaj jakby troszkę utrudnione jest to. I w tych właśnie etapach eventowych będzie można pokonać do dziesięciu takich smoków wypasionych, które będą trzymały skarby. I te, te smoki trzymające skarby to są nic innego jak skrzynie czy gnomy i tak dalej w etapach, które znamy, kiedy gramy mapki o, o zmniejszonych kosztach, czyli są to jakieś tam te konie morskie w sezonie drugim, gnomy w sezonie trzecim, w czwartym nietoperze, w piątym są to skarabeusze i tutaj będzie coś a la gnom, czyli te smoki będą grubsze, będą trzymały sobie kryształ przed sobą i będą wytrzymalsze, tak jak właśnie gnomy w sezonie trzecim. Jeśli taką postać spotkacie, możecie takich postaci spotkać kilka podczas jednego eventu, tego właśnie trwającego od czwartego do ósmego lutego, no to dostaniecie antyczne monety. Za każdego takiego znalezionego smoka dostaniecie dziesięć monet. Maksymalnie podczas całego eventu możecie zdobyć takich dziesięć smoków, ale niestety nie jest na chwilę obecną wiadome, co jest nagrodą główną za te zebranie stu antycznych monet, bo niestety na beta testach w momencie, kiedy chciało się tą skrzynkę otworzyć, no to wywalało z gry. Nikt tego nie wie, co tam się znajduje. Następnie od trzynastego do siedemnastego lutego będziemy mieli nowy challenge, nowy taki festiwal, ten wiecie, pięciodniowy, w którym możemy się zmierzyć z innymi ludźmi o awatarki, o gwarantowane nagrody. Jeśli chcecie się dowiedzieć czegoś więcej, jakie są to nagrody, jakie to są etapy, jak to wygląda, no to już nagrałem na ten temat jeden film i tutaj mamy, niczym się to nie różni od siebie. Okej, no jak zwykle telefon wybił mnie trochę z, z myśli, ale no co tutaj mamy? No mamy wiadomo rzadki, epicki i legendarny etap. Ja już mówię, kręciłem na ten temat film, więc mogę w opisie zostawić przecieki z bety i tam właśnie pokazywałem te karty, jak działają i pokazywałem etapy, jak wyglądają tutaj. Podpowiedź jest taka, że jeśli ktoś nie ma ochoty oglądać tej drugiej odsłony filmu, że będzie odbijany niebieski i zielony kolor, więc wypadałoby zrobić sobie składy czerwone na wszystkie trzy e, poziomy trudności, a wiemy, że większość gra na rzadkim poziomie niebieskimi. <clears throat> E, no wiadomo, będą skrzynie do zdobycia mm, podczas tych etapów, będą skrzynie z nagrodami na koniec etapów. No i tutaj mamy ważnego, bardziej dla osób, co właśnie raczej zaczynają swoją przygodę dopiero z tą grą, bo pamiętam, że ja przez pierwsze dwa lata nie, nie umiałem pozyskać rękawic, a teraz mam ich chyba dziewięćset, że skrzynie będą zawierały trzy gwiazdkowe materiały do przełamań, ale będą to, będą, będą to tylko te, które są ciężko do, do pozyskania, czyli na przykład jak, jak mamy do, wcześniej było, że dostajemy futerał na przykład albo jakiś, ciężko mi teraz coś wymyślić innego, kozaki, o na przykład kozaki czy futerał, no to teraz powinny lecieć nam jakieś magiczne kule, ukryte ostrza i tak dalej.
Jeśli chodzi o, o bonusy z poziomów, no to już to omawiałem. Jeśli chodzi o karty, czyli Beowulf, Modfrith, Grendel, Grendel w sumie nie omawiałem, więc go tutaj zaraz sobie pokażemy. Aeshere, Unferth. Takie będziemy mieli pierwsze, takie będziemy mieli pierwszych bohaterów do zyskania. Jeśli chodzi o ich pasywkę, to będą odporni na, odporni na redukcję many, co jest wyśmienite. Mamy takie coś w postaciach z garnizonu. Ok, no to pokażmy, co ten Grendel robi. Jeśli chodzi o zielone karty, to ten Grendel nie jest jakiś wybitny, bo tam już czeka na Was inna karta. On się nazywał Edge the O bodajże. I on jest właśnie w tym moim filmie pokazany, to on będzie naprawdę wymiataczem. To jest taki Fergus zielony. A tutaj mamy kartę, która e, uderza w cel i w pobliskich wrogów z tą samą siłą. Mm, ale przedtem, zanim uderzy, no to obniża obronę przeciwko żywiołowi natury o czterdzieści procent, więc to jest spoko opcja. Będzie to też fajna karta na pewno na Tytana. A oprócz tego e, możecie fajnie sobie z tego Grendela komponować z kartami, które na przykład jak ktoś gra Ferusem, no to Ferus już może sobie odejść do, na odpoczynek, a Grendel może go zastąpić i sobie połączyć na przykład z Guanem i innymi kartami, co biją trzy, trzy cele z, z Peregrinem. Oczywiście wpierw musicie tą kartę dostać i zrobić, a potem to jest teoria, z czym to jeszcze sparować. On będzie na szybkiej manie, więc to jest też naprawdę spoko. Będzie na przykład z Quinto byłby rewelacyjny. I oprócz tego, że on obniża obronę żywiołu, atakuje za trzysta dwadzieścia procent w cel i tak samo w pobliskie cel, jego skrzydła, <clears throat> przepraszam, w jego sąsiadów, czyli flanki, to oprócz tego będzie nakładał na cel, który atakował, obrażenia z krwawienia osiemset szesnaście przez trzy tury. I to jest bazowe, wyjściowe takie obrażenia. W zależności ile będziecie, podniesiecie mu ataku oddziałem, no to te obrażenia mogą wzrastać, nawet tam powyżej tysiąca przez trzy tury, więc jest to całkiem sympatyczny e, efekt. Do tego Grendel będzie się leczył osiemset dziesięć życia przez trzy tury i też to będzie wzmacniane przez oddział, który otrzyma. Więc myślę, że bardzo uniwersalna karta e, z trzema pasywkami i do tego klasa mnicha, więc super. Jeśli ktoś jeszcze się nie zabrał za robienie eventu nowego chińskiego roku, no to musi się śpieszyć, bo już od czternastego lutego do dwudziestego czwartego marca będzie sezon miłości, w którym będzie zaktualizowana historia oraz nagrody. Mam nadzieję, że na lepsze, a nie tylko podmianka. A oprócz tego będzie ten booster, który możecie sobie wykupić za chyba trzydzieści złotych czy czterdzieści, już nie, nie kojarzę, bo, bo nigdy tego nie kupiłem. No to te nagrody również będą mm, lepsze w porównaniu do poprzedniego sezonu.
I tutaj oprócz tego, że będziemy mieli, będziemy mieli do wylosowania Erosy, Amorki i inne tego typu mm, y, Kupidyny, no to dochodzą dwa nowe, Dotgrom oraz Anteros. Już Wam je pokazuję. Ok, na chwilę obecną nie udało mi się znaleźć ze zdjęciami i Anteros będzie to babeczka pięciogwiazdkowa, żółtego koloru kleryk, więc super klasa na szybkiej manie. Jeśli chodzi o wzmocniony o statystyki na tym drugim przełamaniu, to będzie miał podniesiony atak. Oczywiście pasywkę ma tą samą co inne kupidyny, czyli że odbija wszystkie dolegliwości blokujące S P C, czyli nie można jej wyciszyć, ani rzucić tam furiackiego. Jeśli chodzi o skill, to będzie taki słabszy Amorek, czyli C, nigdy nie trafia, nawet jak będzie oślepiony, znaczy, przepraszam. E, oczywiście mój błąd, w sensie przejęzyczenie fatalne, jak to politycy ostatnio robią. Tutaj oczywiście jest tak, że <clears throat> specjalny skill zawsze trafia, a nie, że nigdy nie trafia. Więc nawet jak jest oślepiony ten Amorek, to i tak trafi. Zadaje czterysta sześćdziesiąt procent obrażeń, czyli to nie jest jakieś mega specjalnie dużo, jakieś siedemset obrażeń będzie zadawał. No i oprócz tego będzie nakładał ten furiacki leczący, czyli to samo co ma Amorek, tylko Amorek działa na trzy cele, na średniej manie, a tutaj na szybkiej manie mamy tylko jeden cel, więc według mnie ta karta nie jest jakaś specjalnie dobra. I to będzie leczyło dwadzieścia procent żyćka. Kartę, która ma najmniej oczywiście tego życia, to będzie leczyła tak samo jak ma teraz Amorek. Druga karta Dotgrom, jest to męski odpowiednik Kupidyna, oczywiście pięciogwiazdkowy, zielony, też z super klasą, bo, bo jest to mnich na średniej manie z, tym samą, z tą samą pasywką. Jego spell to jest e, taki dosyć dziwnawy, bo on nakłada na siebie prowokację na cztery tury. Wiemy, co to jest prowokacja. Następnie będzie kontratakował sto pięćdziesiąt procent otrzymanych obrażeń, ale nie było w tym, nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że oprócz tego jeszcze redukuje wszystkie otrzymywa-, otrzymywane obrażenia o pięćdziesiąt procent przez te cztery tury. Więc kontratak i redukcja obrażeń nie do końca tam ze sobą dobrze współgrają, ale wiemy, już takie karty mamy. Sif ma bardzo podobnie, czy Benu, więc jest to grywalne, aczkolwiek nie są to jakieś mega super karty, więc myślę, że złote tokeny na tych dwóch, specjalnie, specjalnie żeby gonić po te dwie karty, nie są zbytnio, no nie musicie specjalnie chomikować i dokupywać złotych tokenów, raczej nie są to jakieś spektakularne karty, aczkolwiek pro-, posiadanie karty z prowokacją na średniej manie to na pewno jest plus, bo na szybkiej mamy, manie mamy Forsysa, na średniej mamy Krampusa, a tak to wszystkie pozostałe karty są na wolnej manie. Chociaż nie, Kara chyba jeszcze jest na średniej manie. No może jeszcze coś by się znalazło starszego, ale takich z tych głównych grających kart, no to większość jest na tej wolnej manie.
Następnie mamy y, polepszenia i naprawy i tutaj głównie mamy, że poprawa jakiegoś mm, wyglądu gry, jakieś smoki, y, retuszowanie, ale tutaj mamy jedną bardzo istotną rzecz. Już do niej sobie scrolluję. O, Wyspa Potworów. Część z Was się pytało, kiedy będzie kolejna Wyspa Potworów. Oczywiście daty nie ma znanej, ale myślę, że będzie za miesiąc. Już Wam mówię dlaczego. Po pierwsze dlatego, że była testowana nowa Wyspa Potworów w beta testach, a zawsze jest tak, że jak coś jest testowane w beta testach, to za miesiąc, najpóźniej za dwa miesiące wchodzi do gry. Do tego już mamy napisaną, napisane zmiany w, tem, w tej wersji, więc już wiadomo, gra jest przygotowana do tego, żeby ta Wyspa Potworów się pojawiła, a nie sam tylko portal. I zmiany, jakie tutaj następują, to, jest tak, to są takie. Będą oddzielno, już nie będzie tak, że jest pula ogólnych kluczy do zdobycia i sobie tymi wszystkimi kluczami otwieramy skrzynki reliktów albo skrzynki skarbów. Teraz będą osobno wypadały skrzynki, klucze do reliktów i osobno do skarbów. To jest trochę utrudnienie. Następnie będziemy mieli takie coś, że <clears throat> powstanie w ogóle ekstra poziom dla tych najsilniejszych sojuszy. Będzie poziom wyspy yy, bardzo trudny. Z najlepszym wynikiem yy, dla, dla właśnie sojuszy, które, które biją szybko te tytany. Wiadomo, że czternastogwiazdkowe tytany nie są jakimś wielkim wyczynem. Czekamy, aż w beta testach pojawią się piętnastogwiazdkowe tytany. Jeszcze ich nie ma. I tutaj właśnie jeśli chodzi o to, no to będziemy mieli w takim razie cztery stopnie trudności, więc podejrzewam, że wejdą nowe awatary i kto wie, może będziemy chcieli zawalczyć o top dziesięć znowu na Wyspie Potworów, nie wiem, zobaczymy. Tam jeśli chodzi o Wyspę Potworów, no to są jeszcze inne zmiany, a, a są one następujące, że <clears throat> jeśli chodzi o hordy, no to jest tylko mała szansa na to, że wypadnie z nich e, mm, właśnie ten klucz do reliktów. Raczej trzeba będzie się nastawić trochę inaczej, że z tych alfa potworów będą wypadały klucze do reliktów, a z hord będą raczej wypadały klucze do, do skrzynek tych skarbów, ale tutaj jeszcze tego tak do końca nie wiadomo. Jeśli chodzi o koszt energii, no to będzie on zmieniony. Nie wiem niestety nic więcej na ten temat, więc troszkę inaczej będzie teraz ta wyspa wyglądała. Pewnie będzie trochę, nie wiem, droższe chodzenie po odkrytych polach, a na przykład tańsze odkrywanie. To się dowiemy już na samej wyspie, jak ona będzie wyglądała. Będziemy też mogli decydować, którą otwieramy skrzynię potworów, znaczy nie potworów, tylko skarbów, chociaż i tak będziemy musieli wszystkie otworzyć. Wiadomo, jeśli ktoś odkryje całą mapę, to to nie ma innego wyjścia, jak otworzyć wszystkie skrzynie skarbów, ale będziemy już w nich widzieli wcześniej, co się w środku pojawi. Więc jak na przykład jak jakiś sojusz nie jest w komplecie i nie, nie da rady otworzyć wszystkich skrzyń, no to będziemy mógł sobie na koniec pooglądać, które skrzynie warto otworzyć.
Ale też nie, nic więcej o tym nie wiem, jakie są te nagrody w tych skrzyniach. To się nam pojawi prawdopodobnie w marcu, bo już w lutym mamy cały kalendarz na luty i nie ma tam Wyspy Potworów, więc myślę, że w marcu pojawi się ta Wyspa Potworów. Będą dodatkowe punkty za zabijanie apexów, czyli tych alfa potworów. No i już to tyle, jeśli chodzi o, o wyspę. Tutaj dalej są mniej istotne rzeczy, tak, takie jak na przykład zmiana nazwy z astralnych elfów na, na znaczy drużyna astralnych elfów na drużynę e, astralnego pokładu, no tak się to po polsku nazywa. I jest tutaj zwiększony, <clears throat> znaczy polepszony kalkulator, jeśli chodzi o skrzynię wojenną. Zobaczymy, my otwieramy skrzynię za cztery, za cztery punkty, więc zobaczymy na żywo, co tam się zmieniło. No jeśli chodzi o, o naprawy, to takie są mało, mało ciekawe, oprócz tej ostatniej, że teraz jak się krawiec będzie pojawiał, to będzie nam pozwalał yy, wybrać kostium do kart, które, które pozyskaliśmy wraz z kostiumem nowszym w Akademii Bohaterów. Czyli na przykład jak pozyskaliście kiedyś Vivikę z kostiumem w Akademii Bohaterów yy, kreskówkową, a nie mieliście do niej poprzednich dwóch yy, kostiumów, no to nie dało się u krawca jakby wybrać tej Viviki, żeby uzyskać te, te pozostałe kostiumy, a docelowo tak to miało wyglądać, więc będzie to naprawione. To tyle, jeśli chodzi o, o wersję siedemdziesiątą czwartą. Zapraszam teraz do obejrzenia mojego turnieju. Witam serdecznie w ostatni dzień turnieju. Zobaczymy, ile uda walk się rozegrać, na pewno przynajmniej dwie. Jeśli chodzi o obronę, no to na razie dalej jest na A. Nisra tutaj ostatni, który mnie pokonał. Ok, no i zaczynamy od baby. Zaczynając od baby, no to już wiemy, że Hel nie mogę brać, no ale mogę wziąć sobie w jej miejsce Swift Puffa, który daje na boki znowu te minionki, więc hmm, może w ogóle zagramy w ten sposób. <clears throat> Przetestujemy tą całą Harmion, jak działa, bo tam pisaliście, żeby, że nie działa tak jak należy. Ja też tak zauważyłem, że nie działa jak należy. <clears throat> Kurczę, ta grypa to mi nigdy nie przejdzie. No dobra, i teraz tak, Bernadette jeszcze by się przydało wziąć. Yy. No i dobra, no skład myślę, że jest elegancki. Trzy kontry na babę. Kwestia załadowania się przed nią. I chyba nie ma takiej możliwości na razie. Eee, chyba, że Dwa fiolet, jeden fiolet. Ale może tutaj przyjdzie mi drugi fiolet. Prawie się udało. Czy uda się to złożyć, tylko... Hmm, tutaj idzie kombo, kurczę. Chyba że tak, powinno być dobrze. O Jezus. O Jezus, co tu się wydarzyło? Ojejku. Może unik ćmy chociaż? Nie. Spróbujmy się odmienić. Aj, te miniony druida też są świetne. To miał być bezpieczny ruch, a jest atak za zero. Dobra, nawet nie chce mi się grać tego dalej. I znowu baba. Także już może zaraz odpadnę i turniej będzie trwał trzy minutki. Może tym razem nie wpadnie kombo. No i zajebiście. Wiecie co? Mam dość tego szturmu z babą na tanku. Także dzięki dzisiaj za uwagę. Szybciutko poszło. Ale tu już nie ma sensu grać dalej. Trzy kontry. Klocki nawet są na planszy. Ale baba się ładuje oczywiście po pierwszym ruchu. Więc co ja mogę więcej zrobić? Nawet nie wiem, jak mam zapełnić ten filmik w takim razie. Nie będę się wykupywał. Mam to w dupie. Zobaczmy, czy już Polacy fajnie sobie poradzili. Dziukos elegancko, super. Raf to samo. Winterfell z ognistej czerwieni nie widziałem wcześniej przez cały tydzień, ale teraz jest, więc mega fajnie. Bez spiny Kalidor. Ira z Rycerzem Mroku. Też chyba pierwszy raz teraz widzę dopiero po tygodniu. No i mamy jeszcze Nikogo. Nie mamy już nikogo chyba. Nikogo. A nie, jest Budda jeszcze z piekła rodem. Także dla Was gratulacje serdeczne. A ja sobie zagrałem jak ostatnia ciota. E, nie wiem, może mogłem zagrać coś lepiej. A może był to czysty niefart. Dzięki za uwagę i zapraszam na Wojnę Trzech Królestw.